Witam serdecznie, moi drodzy, w Zagrajmy w Barrow Hill Klątwa Kamiennego Kręgu. Tym razem będziemy składać drugą ofiarę. Będziemy przygotowywać drugą ofiarę, bo ciągle mi się to myli, składamy ofiary na samym końcu. Na razie je przygotowujemy, więc przygotujemy teraz ofiarę numer 2, ofiarę z ryby. Te ofiary, przypominam, tutaj wędrują na górę, kiedy już są przygotowane. I co? Najpierw musimy tutaj, o, bo tu jest jakaś kamienna tablica. Oświetlmy ją i jest tu jakiś napis, jak widać, więc przygotujmy papier i odrysujmy kredką świecową cały napis. Wznoście modły do świętej Anneki, która zstąpiła z niebios, aby ukoić nasze błądzące dusze i wznieść nasze serca ku niebu. Wznoście modły do świętej Anneki. Anonim. I teraz będziemy musieli znaleźć takie składniki do koszyczka. Można to zrobić później, bo gra nie jest taka całkiem liniowa, w przeciwieństwie do wielu przygodówek, więc można tutaj robić w dość dowolnej kolejności te zadania. Więc na razie to zróbmy. Zabierzmy ten grzybek i wróćmy sobie do drogi. Zaraz, i gdzie były te... Gdzie były te, co to miało być? Maliny czy jeżyny? Chyba gdzieś tu. Tutaj. Nie tu, jeszcze dalej. O, w tym miejscu. Spójrzmy, jest drzewo i mamy nasze maliny. Też mi to nie wygląda na maliny, ale niech będzie, że to są maliny. W każdym razie włożyliśmy je do koszyczka. O, i teraz wracamy w stronę stacji i dostajemy telefon. Czyżby Emma żyła, czy od kogoś innego?
Próbowałam odejść, tak jak ty po tym, jak zadzwoniłeś. Próbowałam odejść. Coś ciągnie mnie z powrotem. Z powrotem do kręgu. Za każdym razem, gdy próbuję się oddalić, bariera w moim umyśle zmusza mnie do powrotu na wzgórze. Nie mogę, nie mogę. To mnie dostanie. Przyszło po mnie. Winsey ściągnęła uwagę tego czegoś. Mój Boże, biedna Winsey. Uratowała mnie. To zamieniło ją. To zamieniło ją w... nic.
Gorzej niż nic. To było tylko mięso, palone mięso. Uratowała mi życie, ale to wciąż poluje. Obserwowało mnie w ciemnościach i potem przybyło, to przyszło po mnie. Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja?
No po pierwsze trochę spanikowana Emma. Nie wiem, czy trochę... No... Mam mieszane uczucia. Można to było chyba lepiej odegrać, ale... W każdym razie <laughs> drugie moje spostrzeżenie jest takie, że nasz bohater, którym kierujemy, jest albo twardzielem, co nic go nie rusza i w ogóle się nie odzywa, albo niemową. No nic nie mówi, żeby powiedział jedno słowo o Emmie, czy ją pocieszył, czy cokolwiek. Ale nie, on woli milczeć. Czyli nie jest wykluczone, że jest po prostu niemową. Tu mamy jakiś olej, ale nie można podejść do niego na zasadzie olej to, bo on będzie potrzebny. Wyciągamy podstawkę i wlewamy olej.
Prastara kraina przebudziła się. Równowaga musi być przywrócona.
Skoro tak twierdzisz, kolego, to niech będzie tak. I zabieramy ze sobą. Mamy już dwie ofiary przygotowane z ryby i z wody święconej. Właściwie odwrotnie, najpierw była ofiara z wody święconej, później z ryby. To chyba za krótko jak na jeden odcinek, więc jeszcze przygotujemy ofiarę z soli sobie. Sól jest w tym miejscu, a to będzie tylko jedna chwilka, nie, nie w tym, w tym. Nie, znów zapętliłem się w tych zbliżeniach, czy złe zbliżenie po prostu wybrałem. O, menu, odstawmy. O, tutaj jest sól. Mamy zbliżenie na sól, przygotujemy sobie podstawkę i wsypujemy sól.
Prastara kraina przebudziła się.
I tyle.
Równowaga musi być przywrócona.
Dobra, wydaje mi się, że to będzie dość krótki odcinek, bo właściwie nic konkretnego tutaj nie trzeba było robić. Ale dwie ofiary mamy, więc dobry moment do zakończenia odcinka. Przynajmniej będzie jakaś jasność, co jest gdzie. Gdyby ktoś chciał korzystać z tego zagrajmy jak z poradnika, to będzie miał lepszy pogląd na sprawę, będzie wiedział, gdzie czego szukać. I tak będzie dobrze, więc kończę ten odcinek. Zapraszam do kolejnych. Cześć.